To jest wasza 12. prezentacja dzisiaj. W międzyczasie był obiad, więc zakładam, że poziom glukozy w waszym mózgu jest stosunkowo niski. Zatem chciałbym wam zdradzić pewien sekret dotyczący 3/4 tej sali, ale zanim to zrobię, to proszę was wszystkich, abyście wyłączyli telefony. Proszę wyłączyć telefony, bo wam nie powiem. No, powiedzmy. Okej, tryb samolotowy jest akceptowalny. Zamknijcie laptopy. Widzę, które się świecą, no hej. iPad podpada pod kategorię urządzeń mobilnych. Powiedzmy, że chodzi mi o telefon. Teraz niech każdy z was spojrzy na osobę z prawej strony i osobę z lewej strony i osobę przed sobą. Łącznie powinno być w związku z tym was 4 osób w pewnej grupie. Nie musicie się zaprzyjaźniać, to nie jest event motywacyjny. Natomiast zdradzę wam sekret. Mianowicie w tej waszej czwórce 3 osoby na 4 nie dowożą rezultatów biznesowych. Sorry. Skąd to wiem? Ponad 70% marketerów przebadanych w bardzo poważnym badaniu, w którym wzięło udział 1200 właścicieli biznesów, wyszło jasno, że 70% osób zajmujących się marketingiem, niezależnie od stanowiska, nie dowozi rezultatów biznesowych. Taki jest fakt. Co ciekawe, ci, którzy dowożą, mają trzykrotnie średnio lepsze wyniki niż ci, którzy nie dowożą. Czyli w waszej czwórce, mam nadzieję, że nadal te czwórki tam socjalizujecie się trochę, możecie zadać pytanie, <laughs> który to jest ten jeden. Natomiast ten jeden generuje lepsze wyniki finansowe niż reszta trójki łącznie. No i takie są, słuchajcie, fakty. Zatem pytanie jest następujące. Co takiego nasza trójka, bo zakładam, że jestem w tej trójce, robi źle? Z czym sobie nie radzimy, skoro nasze wyniki są tak dramatycznie gorsze niż naszych znajomych? Oczywiście odpowiedź dosyć prosta. Nie radzimy sobie ze światem marketingu. Nie radzimy sobie z ilością komunikatów, które do nas docierają. Nie radzimy sobie z ilością platform. Nie radzimy sobie z ilością komunikatów, które do nas trafiają, jak i również my powinniśmy generować. Taka jest prawda. Zresztą wcale nie jest to takie dziwne, bo jeżeli prześledzimy to, ile jest współczesnych narzędzi marketingowych, a ile ich było jeszcze parę lat temu, no to różnica jest potężna. 6 lat temu Mniej więcej 150 różnych platform narzędziowych dla marketerów funkcjonowało na rynku, podczas gdy 6 lat później jest już ich ponad 5000 i nie wygląda na to, aby ta skala wzrostu malała. Zatem myślę, że nie tylko ja, ale również większość z Was, na pewno 3/4 tej sali, czuje, że ten pociąg jedzie nieco za szybko. Po prostu nie mamy czasu na niego wsiąść. On nam błyskawicznie znika i dlatego nie dowozimy naszych rezultatów. A ostatecznie biznes rozlicza marketing z pieniędzy. Może też dlatego średni czas, jaki dyrektor marketingu piastuje w danej firmie, to mniej więcej 3 lata. To mało, jeżeli porównamy do innych funkcji zarządczych. Może dlatego, że po prostu nie dowozimy. Pytanie w takim razie, czego nam brakuje, co możemy zrobić, gdzie możemy podpatrzeć jakichś sposobów na to, aby być tym jednym z czwórki, a nie tym jednym z tej trójki. Otóż słuchajcie, mimo że to jest spotkanie marketingowe, to prawda jest taka, że bardzo słabo radzimy sobie z zarządzaniem naszymi priorytetami i czasem. We współczesnym świecie powinniśmy wyciskać więcej z danego nam czasu, niż to robimy. Jesteśmy nieefektywni, tracimy czas, a powinniśmy być bardziej sprawni. Po drugie, brakuje nam efektywniejszej edukacji. Tego typu imprezy jak I Love Marketing są super, ale one są raptem 2 razy do roku. Powinno być może 4. Kto z was czuje, że ma za mało dobrej edukacji? Sporo, sporo rąk się podniosło, więc się pewnie zgadzacie. Po trzecie, brakuje nam odpowiednich case'ów. Case'ów, które jesteśmy w stanie zaaplikować do naszych realiów polskich, do naszych firm, takich, w których możemy wyjechać z takiej konferencji jak ta i natychmiast w firmie je wdrożyć i będziemy mieli spektakularne rezultaty. Jest tego bardzo mało, zgodzicie się ze mną, prawda? Jest tego po prostu za mało. I to są powody, dla których nie dowozimy, a ten jeden z czwórki dowozi. Czy na pewno? Przed chwilą wam ściemniałem na maksa. To jest kompletna bzdura. Jeżeli ktokolwiek był na mojej poprzedniej prezentacji na I Love Marketing i uwierzył w to, co powiedziałem, sorry. To jest bullshit. Kompletny. Czym tak naprawdę różnią się ci, którzy osiągają wyniki, od tych, którzy nie osiągają wyników? Otóż my, którzy nie osiągamy wyników, skupiamy naszą uwagę przede wszystkim na świecie zewnętrznym, poza tym, czym jest nasza firma.
Na świecie, który się dramatycznie szybko zmienia i to jest fakt, i tu was nie ściemniam, zresztą dobrze o tym wiecie. No okej, nieważne. On szybko, szybko, szybko tam biegnie do przodu. I ci, którzy nie dowożą, patrzą na ten bardzo szybko biegnący pociąg i zastanawiają się, ale gdzie ja mam tu wsiąść, przecież tu się za dużo dzieje. Ci z kolei, którzy dowożą, skupiają się na firmie i na tym, czym firma jest od środka. I mają czas na zajmowanie się marketingiem. Trzy osoby z czterech siedzących tu na sali przez gros swojego czasu w ogóle nie zajmuje się marketingiem. A czym jest marketing? Marketing przecież polega na dostarczaniu odpowiedniego informacji o odpowiednim produkcie, odpowiednim osobom w odpowiednim czasie. Czy w którymś z tych wyrażeń mamy nacisk na świat zewnętrzny? Czy tutaj mówimy o jakichś narzędziach, o efektywności, o rozwiązaniach, które właśnie się pojawiły, o trikach? Nie, mówimy tutaj wyłącznie o czymś, co jest unikatowe dla każdej firmy. Tak unikatowe, jak to, że każdy z nas ma inne opuszki palców, znaczy ma inne odciski. Mówimy o czymś, o czym kiedyś marketing mówił, używając wyrażenia USP. Część młodych marketerów uważa, że to jest UPS, że błędnie napisane. USP, czyli Unique Selling Proposition. Co jest takiego unique w twojej firmie, że ktoś będzie chciał kupować od ciebie? Unique, naprawdę unique, a nie unique na zasadzie copy and paste. Aby być unique, musimy przede wszystkim kochać naszych konsumentów, a nie traktować ich jak masę, która jest jakimiś cookiesami w różnych narzędziach. Masy. W życiu niczego nie sprzedamy masom. My musimy ich kochać. Na poprzedniej prezentacji, która tak czy siak jest dostępna gdzieś online'owo, mówiłem o tym, że najważniejszymi pytaniami, jakie każdy marketer musi sobie zadawać, są te same pytania, które stoją za USP. Jaki ja właściwie problem rozwiązuję? Czy to jest pytanie zależne od świata zewnętrznego i od narzędzi dostępnych? Ono jest tak samo aktualne dzisiaj, jak było aktualne 50 lat temu. Komu rozwiązuję ten problem? Co ja wiem o konsumencie? Ja wiem, że są teraz narzędzia, które pozwalają śledzić, co konsument robi, ale co ja wiem o jego wewnętrznych potrzebach, o jego prawdziwych problemach, a nie o tym, co on robi, gdzie postuje. Kto jeszcze rozwiązuje ten problem? Przecież nie jesteśmy monopolem. I dlaczego właściwie ten ktoś ma rozwiązywać problem za pomocą naszego narzędzia? To jest USP. Żadna z tych czterech rzeczy nie dotyka świata zewnętrznego i jest tak samo aktualna dziś, jak była aktualna lat temu 50. Zatem co robią ci, którzy mają tak spektakularne wyniki? Otóż oni przede wszystkim doprowadzają do mistrzostwa swoje USP, czyli pracują nad produktem, nad komunikacją, nad relacjami z klientami. Następnie Doprowadzają do mistrzostwa narzędzia, które już działają. Ilu z was słyszało o koncepcji Malcolma Gladwella, że aby być w czymś mistrzem, trzeba spędzić nad tym 10 tysięcy godzin? Wiecie, ile to jest 10 tysięcy godzin? 6 godzin średnio dziennie to daje mniej więcej 6 lat. 5 dni w tygodniu. I wtedy możemy mówić o tym, że czas na kolejne narzędzie, bo wyeksploatowaliśmy pierwsze. I wtedy możemy być mistrzami. Zatem dlaczego tak mało z nas zajmuje się USP, a zajmuje się pierdołami, mówiąc krótko? Bo pytania USP są trudne, w konstrukcji są bardzo proste, ale są bardzo trudne, bo trzeba się skonfrontować z wieloma niewiadomymi. Dlatego większość ludzi sobie ich nie zadaje. Łatwiej zadać pytanie, co teraz jest hot, co teraz jest trendy i próbować to zaaplikować. Ale to nie działa. Dobrze wiecie o tym, że to nie działa. Każda prezentacja to jest o tym, że to nie działa. Więc bez jaj. Poza tym, aby się skupić poważnie na pracy nad firmą, a nie wokół firmy, trzeba mieć dostęp do pewnych trzech stanów umysłu, o które dosyć trudno w naszej branży. Po pierwsze, musimy być w stanie skupić się na rzeczach najważniejszych. Po drugie, musimy mieć czas na refleksję. I po trzecie, musimy być konsekwentni. Myślicie, że Isaac Newton odkrył prawo grawitacji pomiędzy jednym mailem a drugim? To jest absurdalne. Zatem co? Co możemy zrobić w tej sytuacji dosyć problematycznej? Najważniejszą rzeczą, i bez kozery będę to podkreślał, że to jest najważniejsza rzecz, jeżeli macie jedną rzecz zapamiętać z tej prezentacji, to to jest to, że musimy wszyscy odzyskać czas i skupienie. To jest wartość, której nam wszystkim najbardziej brakuje. I powiem wam o dwóch największych zbrodniarzach w tej materii. Zwróćcie uwagę, to jest zestawienie najbardziej gorących buzzwordów w marketingu, rok 2008, 2009, 2010. Zobaczcie, co się pojawiło w 2010 roku. Mobile marketing and social media. Wcześniej tego nie było. Co ciekawe, Customer Satisfaction spadł z pierwszego miejsca na szóste i z tego, co widziałem, w dalszych zestawieniach zniknął w ogóle. Czy ta korelacja nie jest jakaś specyficzna? Jest. Ponieważ te dwie rzeczy razem, mobile marketing i social media w mobile marketing, atakują naszą najbardziej pierwotną strukturę w mózgu, jaką jest tak zwany mózg gadzi, czy też podwzgórze. Ono działa tak samo mniej więcej jak u gadów i u wszystkich innych zwierząt. Jest naszym instynktem pierwotnym. Ono odpowiada na nasze instynktowne reakcje.
I jak sobie możecie poczytać, czym jest podwzgórze, jeżeli kogoś to interesuje. Problem polega na tym, że social media wywołują dokładnie te same reakcje, które wywoływało w naszych przodkach gwałtowne poruszenie się trawy gdzieś na sawannie. Nasz przodek momentalnie wchodził w stan alertu, ponieważ to mógł być tygrys szablozębny, albo mogła to być jakaś, nie wiem, jakaś sarenka, którą można było zjeść. W takim czy takim przypadku dobrze jest być w alercie. No i my też w takim alercie jesteśmy stałym. Tylko ile można siedzieć na sawannie, kiedy co 5 minut wyskakuje jakiś tygrys albo jakaś owieczka, albo cokolwiek innego. Problem polega na tym, że te dwie rzeczy razem zalewają nas falą kortyzolu, czy falami kortyzolu i dopaminy. Kortyzol odpowiada za poziom stresu w naszym organizmie, a dopamina odpowiada za uzależnienie. I dlatego między innymi Steve Jobs zabronił swoim dzieciom używać iPada w domu. Uznał, że jest zbyt niebezpieczne. Kiedy my mamy czas myśleć, skoro jesteśmy na wojnie cały czas? Dlatego kazałem wam wyłączyć telefony. Prawdopodobnie ci, którzy to zrobili, po raz pierwszy podczas tej konferencji przez 10 minut nie odrywali się od głównego tematu. Może był nudny, ale nie zmienia to fakt, że mógł być wartościowy. Drugi morderca, e-mail. Wiecie, ile dostajemy maili średnio dziennie w korporacyjnym środowisku? 140 maili. Badania pokazują, że człowiek jest w stanie wytrzymać o zdrowych zmysłach maksymalnie 50 dziennie. Podobno 6% wytrzymuje, ale to chyba myślę, że to są jakieś ekstrema. Zatem mamy 140 maili dziennie, jeden mail co 3,5 minuty. No to kiedy te eureki mają się wydarzyć? Skoro nie możecie się... Mnie to też dotyczy. Nie możemy się skupić w krótszym, znaczy w dłuższym okresie niż 3,5 minuty. Co można z tym zrobić? Rozwiązanie jest jedyne, jest radykalne. Ci z was, którym zależy na bonusach, na wynikach, na własnych firmach i na kasie, może powinni zrobić to, co proponuję. A mianowicie jest jedna taka metoda, która polega na tym, że jak mail przychodzi, to się go nie czyta. On się składuje tam gdzieś w inboxie. Następnie jak mija odpowiedni czas, to zależy od tego, jak macie wytrzymałość nerwową, na przykład po tygodniu, albo po dwóch, albo po miesiącu. Jeżeli nikt do was nie przyszedł, mówiąc, że nie przeczytaliście jakiegoś ważnego maila, to go kasujecie. Myślicie, że jest inne rozwiązanie? Nie ma. Nie ma. Można jeszcze w ogóle wyoutsourcować sprawdzanie maili. Ja na przykład tak zrobiłem, żeby było jasne, że to część osób o tym wie. Ja nie odbieram żadnych maili.
No dobra, jak już będziemy mieli czas, to możemy przejść do konkretów, do konkretnego zmiany, która może wpłynąć na wasze biznesy. Mianowicie kolejną rzeczą jest zmiana sposobu myślenia. Problem z marketingiem polega na tym, że wszyscy szukamy jakiegoś jednorożca i wszyscy uważamy, że big idea jest tym, czym żyje cały marketing. Oczywiście to bzdura, ponieważ większość kampanii nie przynosi żadnych rezultatów, więc gdyby tak było, to by te rezultaty były lepsze. Prawda jest taka, że żaden z nas nie ma monopolu na wiedzę. Szczególnie w dzisiejszych czasach, bo jest faktem, że wszystko się zmienia. Nie wiadomo, co działa, co nie działa. Coś działało wczoraj, działa, nie działa jutro. Nie wiadomo. Ja mam tyle samo, co wy, żeby było jasne. To jest prężenie muskułów tutaj, że tutaj przychodzą ludzie i mówią, że coś wiedzą. Guzik, prawda. Okej. W dzisiejszym świecie nikt nic nie wie. Co działa w jednej firmie, nie działa w drugiej firmie. Co więcej, niektórzy ludzie potrafią przynosić bardzo błyskotliwe idee de facto z miejsc dziwnych, z ludzi, których nigdy byśmy się nie spodziewali, jacyś nasi dziwni współpracownicy, może szef, może klient ma dobry pomysł. Niespotykana rzecz. Przecież to agencja czy marketer ma mieć dobre pomysły. Nie, w dzisiejszym świecie tak nie jest. Wszyscy się mylimy i to skala pomyłek jest ogromna. Zatem słuchajcie, co z tym zrobić, bo to buduje, czy to w ogóle atakuje nasz podstawowy koncept, kim jestem, czyli nasze ego. W końcu jak mam dobre pomysły, to jestem ważniejszy w firmie. Otóż jedynym rozwiązaniem, które znaleźliśmy gdzieś tam w organizacjach, w których pracuję, jest to, żeby przestać mówić, że mamy świetne pomysły. Ja nie mówię o tym, że zacznę mówić, że mam głupie pomysły, bo to nie zadziała, ale żeby zacząć mówić, że mamy hipotezy. To dramatycznie wszystko zmienia. Nikt nikogo nie wyrzucał za to, że ma złe hipotezy. Bo to są durne pomysły, czasami można wylecieć. Ale to wymaga pokory. Także wcale nie jestem Bogiem. Nic nie wiem więcej. Co najwyżej mogę generować hipotezy. I na tego typu spotkaniach najlepiej jest generować hipotezy. Patrzeć, może to u mnie zadziała. Nie na zasadzie, o, super, to ja sobie copy and paste zadziała. Nie, nie zadziała prawdopodobnie. W 10 przypadkach jeden może zadziała. Jeżeli już to mamy, czyli nabierzemy trochę pokory, ale przede wszystkim pamiętajmy, najpierw musimy mieć czas. Jak nie mamy czasu, to po co nam ta pokora? Skoro i tak nie mamy czasu myśleć. To pamiętajcie, to pierwsza rzecz. Social media i maile. To kolejną rzeczą jest zmienić sposób, w jaki pracujemy. Wszyscy cytują te słowa Thomasa Edisona w kółko, ale naprawdę weźmy sobie to do serca. W dzisiejszym świecie nic nie działa, więc trzeba testować maksymalnie dużo hipotez w możliwie krótkim czasie, zużywając przy tym jak najmniej zasobów. Współczesny marketing powinien działać tak. Generujemy idee, później je weryfikujemy na sucho. A jak się weryfikuje na sucho? Zadając logiczne pytania. Czy rozwiązuje jakiś problem? Komu rozwiązuje ten problem? Kto jeszcze rozwiązuje ten problem? Czemu akurat moje rozwiązanie ma zadziałać? No hej, to można na sucho zrobić. A następnie robimy testy. I tym jest agile. Współczesny marketing jest marketingiem robionym na sznurkach, jak my to nazywamy.
Trochę działa, trochę nie działa. Trochę dopracowany, trochę niedopracowany. Po co dopracować kampanię przez rok? Czasami, ja znam takie case'y, kiedy ona nie wypala po 2 tygodniach. To już lepiej zrobić w ciągu tego roku 20 różnych, mniej dopracowanych koncepcji, bo która z nich wypali. Wtedy można na bazie tego to dopracować. Zatem współczesny marketerze, drogi, co musisz zrobić? Po pierwsze, odzyskać czas. Bez tego guzik. Nic. Po drugie, skupić się na swoim produkcie i usłudze. Po trzecie, wziąć się za narzędzia, które używasz od lat i porządnie je zoptymalizować. Dojść tym do mistrzostwa. A następnie zabrać za kolejne. Ale w tej kolejności. Inaczej nie da rady. I to jest to, co chciałem wam powiedzieć. Już możecie włączyć telefony i zagłosować.